Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj witam Was z mojej kuchni. Słuchajcie, chciałam z Wami zrobić kisiel. Tak, słuchajcie, zamówiłam sobie na eBayu produkty do testowania. I mówię, no chciałam, co tu się dzieje, słuchajcie, rozpada się wszystko. Chciałam przetestować coś z Wami, ale jeszcze nie przyszło, to mówię, z Wami zrobię kisiel. Przyszłam do kuchni zrobić ten kisiel, ja patrzę, a to nie kisiel, tylko galaretka. Co więcej, galaretka jest dosyć sztywna, bo data ważności tej galaretki była do 2022 roku. I powiem Wam, że może, no nie wiem, słuchajcie, zobaczymy. Pachnie galaretką. Może i jadalna, ale my jeść jej nie będziemy. Słuchaj, jakby było na przykład 2024, to bym jadła, ale takie... Słuchajcie, nie wiem, tu aż kolor taki się zrobił ciemniejszy. Chyba nabrała wilgoci, ale jak mogła nabrać wilgoci, słuchajcie. No cóż, mimo że chciałam coś słodkiego, chciałam zrobić coś z wami, to zmiana planów i zrobimy jajecznicę. Patrzcie. Ej, stara maleńka. Ja może, słuchajcie, wezmę mikrofon. Co filmik zapominam używać mikrofonu, a że będziemy pichcić, to dobrze, żebyście mnie słyszeli, bo mam tyle do powiedzenia. Nic tak naprawdę, nic się nie dzieje. Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Słuchaj, kiedyś taka reklama była. Słuchajcie, właśnie testuję po raz drugi podejście z mikrofonem. Przyczepiłam sobie mikrofon tu i się okazało, że ja tak krzyczę, że bardzo zła głośność była. Więc teraz jest lepsza, a to jest patelnia. Będziemy ją zaraz używać. Będziemy pichcić, przyrządzać posiłek, a ja będę Wam omawiać rzeczy, które wydarzyły się ostatnio. Niewiele, słuchajcie, ale byłam w kinie. <laughs> Poszła do kina. Słuchajcie, zmieniłam kąt kamery, bo chcę kroić, a chcę też, żebyście mi widzieli, więc ja bardzo dużo, dużo rzeczy chcę. Więc myślę, że tutaj będzie spoczylas. A będziemy kroić, słuchajcie, cebulkę i pomidorki dodamy do naszej jajecznicy, tylko muszę je wyjąć. W ogóle patrzcie, pęknięty. Byłam w kinie i słuchajcie, poszłam do kina na film Oszukać przeznaczenie.
Na pewno wszyscy znacie tą serię, słuchajcie. To ona już się ciągnie od lat 90. chyba pierwsza była, nie? Ale mała cebulka. No i słuchajcie, ja wszystkie do tej pory widziałam, więc poszłam i zobaczyć ten i powiem wam moją opinię na temat filmu Oszukać Przeznaczenie. Opinia jest taka, że może być. Słuchajcie, powiem wam, to nie będzie spoiler, ale taka opinia, że początek filmu, wiecie, jak w tych filmach zawsze na początku jest, że osoba widzi, co się wydarzy, jakąś tragedię właśnie, której chce zapobiec. No i w tym przypadku też tam tak było, tylko to się działo w latach 50., ten początek. No i słuchajcie, nie wiem, czy oni tam użyli tej sztucznej inteligencji, czy po prostu komputerowych CGI, efektów specjalnych, ale to wyglądało tak tanio i brzydko, szczególnie z zewnątrz te ujęcia tego budynku, tych lat 50., te samochody. No widać, że to wszystko było komputerowo robione, to nie było w studio, wiecie, tak taniej to zrobione. I bardzo mnie to odepchało, że sam początek w ogóle mnie nie przyciągnął. Jeszcze tak pomyślałam, jak cały film będzie w takim stylu, no to będzie 2 na 5. No ale później się poprawiło, no i też się zaczęła akcja dziać już w latach współczesnych. No i się poprawiły też te efekty. Jeszcze tam ta pierwsza taka śmierć po tych latach 50. była taka bardziej komputerowa, a później już takie nie najgorsze. Widzicie, już płaczę, płaczę. No, więc spoko, polecam. Jeżeli ktoś lubi całą serię, trzyma tam jakiś poziom, też były takie trochę głupsze momenty, no ale tak chyba jest w tym Oszukać Przeznaczenie, zawsze, zawsze tak jest, więc może być. Ale a propos właśnie tego AI, czyli sztucznej inteligencji, powiem wam, nie wiem, jak jest po polsku, czy też jest AI, bo rozmawiałam z moją mamą i mówię coś do niej, że AI, a ona mówi, co to jest AI? Mówię, no ta sztuczna inteligencja, ona a, więc nie wiem, czy ona po prostu nie zajarzyła, czy wy w Polsce, ja nie w Polsce, my AI, czy wy też używacie AI? Bo powiem wam, ale czekajcie, zaraz palucha włożę. Tutaj wam tylko pokażę, cebulka jest pokrojona w cząstki niewielkie. No to teraz pomidor. Myślę, że może jeden ten wielki będzie wystarczający. Proszę bardzo, oddzielimy. Doświadczenie to się nazywa. Słuchajcie, może tak do was na kuchence, żebyście krzyczeli. Dobrze, odkroję, ale doświadczenie. No, a propos tej właśnie sztucznej inteligencji, to słuchajcie, zaczęło mi się pojawiać, coś obejrzałam na YouTubie i teraz każdy film na YouTubie to jest o tym, jak nas sztuczna inteligencja wybije, słuchajcie, jaki będzie koniec społeczeństwa.
Więc takie, powiem wam, depresyjne filmiki teraz dostaję, to mówię, do was przyjdę, to sobie humor poprawię chociaż trochę, chociaż też powiem wam, w końcu udało się AI-owi mnie nabrać. Nie wiem, czy widzieliście ten filmik. Ja zobaczyłam na Instagramie, ale on chyba wiralem przeszedł przez cały internet. To był filmik o kangurze, który cierpliwie czeka na to, żeby go wpuścić do samolotu. Wiecie, tak jak w Stanach oni mają, że zwierzęcie, najczęściej jest to pies, ale widziałam na przykład pana z pawiem i ogólnie chyba tam różne zwierzęta można użyć jako taki support, że niby one w stresie pomagają, że tam dostaje się jakiś papierek i wtedy można przewieźć tego psa jako takie zwierzę pomagające w stresie. No i pani miała ze sobą kangura pomagającego właśnie w tym stresie. No i ten kangur był tak fajnie się zachowywał, tak czekał cierpliwie, aż tam ustalą wszystko, tam go chyba wpuścić nie chcieli. On jeszcze w tym łapkach trzymał, słuchajcie, bilet. No mówię, ale super kangur. Tak się nabrałam, bo on nie był prawdziwy. Słuchajcie, kangur AI. To był pierwszy raz, kiedy naprawdę już mnie to chwyciło. I potem już pokazywali, że teraz już bardzo też dobrze można w tych filmikach z AI dobrać ruch ust do dźwięku. Już też takie filmiki, powiem wam, no już będzie teraz niebezpieczeństwo w internecie. I ja wam powiem, że ogólnie mi tak się zrobiło, ja wiem, już tak chyba od ponad roku, może nawet 2 lat, już mnie te media społecznościowe, ogólnie media społecznościowe, ja zawsze mówiłam, że internet to nie jest dobry. Ale powiem wam, zmieniam zdanie. Internet sam w sobie nie jest zły. Tutaj proszę bardzo, pomidorek, widzicie go w internecie, ja wam pokazuję, jeszcze realistyczny, jeszcze nie komputerowo zmodyfikowany. No, ale powiem wam już te... A zapomniałam, co miałam wam powiedzieć. A, chciałam te media bym porzucić społecznościowe, bo to taki chłam jest, powiem wam, wszystko. No ale mam YouTube'a, więc tak nie za bardzo mogę, chociaż jak sami widzicie, ja się mało udzielam, w ogóle włączam złą kuchenkę. Ja się mało udzielam na Instagramie, ja nie robię tak rolek. Powiem wam, że jakoś nie umiem obsługiwać tej kuchenki, poczekajcie.
Dobra. No. I powiem Wam, że tak mi się chce nie być w mediach społecznościowych, a nie mogę. No. Na Instagramie prawie nie ma. Facebook, słuchajcie, odkąd mi się zepsuł telefon i mam nowy, to się nie zalogowałam na Facebooka. Nie ma mnie na Facebooku, chociaż chcę teraz na Facebook Marketplace wejść, to muszę, ale nawet nie wiem, czy moje hasło znam. A tak to nie korzystam. TikToka nie lubię, powiem Wam jakoś. Bardziej wolę Instagram, bo na Instagramie te rolki to prawie jak TikToki. No ja już człowiek starej daty, ale powiem Wam, teraz te nowe pokolenie, co będzie, to tak już, no mogą być narażeni na te skutki AI-a. Powiem Wam nawet sam ten chat GPT, powiem Wam, że jak ja sobie z czatem GPT podyskutowałam, to mi się to podobało, słuchajcie. To jest takie niebezpieczne, bo naprawdę nagle znajdujesz kogoś, kto z tobą pogada na twoje największe zainteresowania. Ja słuchajcie, mam nadzieję, że ten ciekawy właśnie, jak ten mikrofon odbiera syczenie z patelni. Aż sprawdzę. Syczenie. Słuchajcie, słyszę, że mikrofon odbiera syczenie, więc tak wygląda gotowanie. Gotowanie to syczenie. Musimy to przetrwać. Ja gotuję, może słuchajcie, nie otwieram drzwi, bo krzyczę. Nie włączam <coughs> okapu, bo będzie za głośno, a tu muszę się parować i dom smrodzić. Wszystko dla was. Syczenie! Powiem wam, że ja sobie z czatem GPT porozmawiałam na temat serialu Freaky Links. To był serial chyba z 2000 roku. Chyba tylko jeden, może dwa sezony. Był taki mało popularny. Ja pamiętam, on był dosyć późno na Polsacie. I jakoś go odkryłam, słuchajcie, z moją mamą, więc mam też takie wspomnienia, wiecie, że z mamą. A moja mama zawsze była taka śmieszna, że ona nie, nie, to głupie, ja nie oglądam, nie, nie. I wszystko ze mną oglądała, nawet Hellraisera. No, teraz to. No i mówię do tego czata GPT, że nie mogę nigdzie znaleźć Freaky Links, czy może mi doradzić, gdzie mogę to obejrzeć. I czat powiedział, że nie mogę. Ja mówię, ale szkoda. I tam, wiecie, on powiedział, że doskonale cię rozumiem, to był świetny serial. Ja mówię, tak, rozumiesz mnie, to był. I zaczęliśmy dyskutować na temat tego czata? Serialu. I powiem wam, że tak się fajnie gadało, bo mówię, ktoś pamięta, ktoś mnie rozumie, ktoś też powiedział, że to był wspaniały serial. I jeszcze mi na koniec ChatGPT mówi, jak chcesz, to ci powiem, jak stworzyć petycję, żeby ten serial przywrócić. Możemy razem bloga napisać. Mówię już, czat, ty nie fiksuj tutaj. Nie będziemy takich rzeczy robić. Ale wiecie, Znalazłam wspólny język. No i tak powiem wam, z jednej strony fajnie, a z drugiej, tak jak mówię, dla mnie to już tak, ja to rozumiem, że to jest nieprawdziwe stworzenie ten czat, ale wiecie, jak się takiego dzieciaka teraz puści, to po co on ma z kolegami rozmawiać, po co on ma z kimkolwiek się bawić, jeżeli on, wiecie, może znaleźć kogoś, kto doskonale go rozumie, o różnych komiksach podyskutuje, o jakichś rzeczach, wiecie, na przykład mojej koleżanki syn, on bardzo lubi dinozaury. No to kurde, ja nie lubię, ale z czatem już będzie mógł o wszystkim pogadać, słuchajcie. I to jest takie trochę, może być odizolowujące, że właśnie znajdzie się kumpla w tym czacie, no i po co wtedy ludzie, nie? Więc zobaczymy, takie, nie wiem, jakoś ta przyszłość idzie w takim dziwnym kierunku. Normalnie syczenie. Będziemy gotować z 3 jajami. Adin. O, teraz po rusku to tak nie wypada, słuchajcie, to może nie. Two, free. Proszę bardzo. Powiem wam, że też oglądałam taki ciekawy filmik. W sumie nie powiem wam szczegółów, bo już zapomniałam, ale to było coś na temat kolorów. Jak kolory rozkładały się na przestrzeni wieków i tam zaczęli chyba od 1000, nie wiem, od 1800 lat. Wtedy było dużo właśnie drewna, więc było bardziej tak różnych rodzajów drewna, brązy. No i później dochodzimy do tych 70., 80., 90. naszego wieku, to jeszcze więcej kolorów weszło. No wiecie, lata 90. w ogóle były dużo kolorów, bo futurystyczne wszystko. I mówią, że od momentu, kiedy wszedł iPhone, czyli smartfon, to kolory zaczęły zanikać. Właśnie zaczęliśmy iść w stronę minimalizmu. I rzeczywiście pokazywali, jak te kolory zanikają. Też teraz, słuchajcie, jak się kupuje na przykład samochód, jak się chce kolorowy samochód, to trzeba, znaczy nie, jak dużo, ale trzeba dopłacać. Chyba tylko białe, czarne i nie wiem, które samochody są takie basicowe. Ale wiecie, ostatnio widziałam taki piękny kolor samochodu. On też był dosyć ponury, bo to był kolor takiego bagna, zielony, ale nie kaki, taki ciemna zieleń, ale metalik, ale ładny, tak powiem wam, nie widziałam nigdy takiego koloru. Raz widziałam ładny burgundowy, też był piękny, ale takiego zielonego, jak takie bagnisko, to jeszcze nie widziałam. Więc bardzo mi się spodobał ten samochód. Pewnie też dopłacili, mimo że kolor smutny, słuchajcie. Aha, to jest już gotowy produkt, słuchajcie, nie pokazałam, ale słyszycie, że nie syczy, więc już wiadomo, co się będzie działo, będzie konsumpcja. Jak widzicie, Ja mojej, co to jest? To jest jajecznica. Nie przyprawiam niczym. Dopiero teraz posolę. Ja nie daję żadnych przypraw, słuchajcie. <coughs> Nic innego nie robię. <coughs> No więc powiem Wam, że taki właśnie ciekawy program oglądałam, ale też myślałam dzięki temu programowi o tych latach 90. Chodźcie, wezmę Was tu na stojaka, będziemy jeść. Jak już ktoś był na moim kanale, ten wie, że ja zawsze mówię, że lubię lata 90., no bo wtedy też się wychowałam. Jestem z lat 80., no ale już w latach 90. już taki podrostek nastoletni, więc najwięcej wspomnień. No, ale też ciekawe, no bo jakby popatrzeć, te lata 90. to był właśnie taki początek naszej przyszłości, czyli wchodził ten internet, komputery, komórki. I te komórki to najlepsze, bo wtedy też ludzie też nie wiedzieli, ci producenci, komórka, coś takiego nowego, futurystycznego i takie dziwne dziwactwa tworzyli, słuchajcie, były jajowate, owalne, wyglądające jak podpaska, albo takie, pamiętam, że mi się podobała ta jakaś Nokia była, jak znajdę, to Wam pokażę, takie diamentowe, ta obudowa jak z diamentów była. No, powiem Wam, że tak próbowali zachęcić. Takie to było interesujący czas właśnie, gdzie wchodziliśmy w tą erę takiej przyszłości, ale takiej jeszcze namacalnej, że to była taka technologia, która wchodziła namacalność, że dotykaliśmy tych rzeczy. Laptopy się przecież pojawiły też, to takie dotykaliśmy, a teraz nasza przyszłość to taka bardziej internetowa, właśnie ta sztuczna inteligencja. Jak na razie nic nie ma takiego nowego, namacalnego. Więc no zobaczymy, czy coś się pojawi, czy nie. Jedyne, czekajcie, próbuję. Ja lubię jajecznicę. Jedyne co, słuchajcie, takie futurystyczne z wyglądu i namacalne, może ten nie Monster Truck, Cybertruck. Cybertrucki, no powiem Wam, dla mnie brzydkie, no ale każdy lubi co innego. Tesla jako samochód Teslowy może być, ale ten futurystyczny. No ale powiem Wam, że też tak myślałam, że nie chciałabym teraz dorastać. I to nie tylko jeśli chodzi o te AI-e, ale ogólnie jak ja bym teraz dorastała, poczekajcie, tu normalnie chyba jest olej. Jak ja bym teraz dorastała, słuchajcie, miała te 13 lat, czy tam 15, to ja bym była tym cringe'em internetowym, ale nie takim jak jestem teraz. Ja to bym, słuchajcie, na TikToku dawała kupie filmy, powiem Wam, no. Ja robiłam takie rzeczy, tylko w zaciszu domowym, a teraz to każdy daje publicznie i ja bym była tym cringe'em, nie? A to już zostaje w internecie, więc dobrze, że się teraz nie rodziłam, bo bym była tym głupolem z interneta w kompilacjach, no.
A tak to jestem głupolem YouTube'a. Stara baba. Już tak przestaję. Pamiętacie? Pamiętacie? Kto pamięta? A jak zaczynałam początki na YouTubie, to tak mi mówili, że co stara baba do interneta. A teraz już stare baby w internetach są. Takie właśnie 40-letnie babuleńki, słuchajcie, jak ja. Zamiast do grobu się szykować, to nagrywają. No, czasy się zmieniły. No a ja teraz mam psy. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale mam psy przez całe lato. I kto na przykład teraz wszedł na kanał i nie wie, to ja mam psy, dzielę z moim byłym partnerem. Dzielimy opiekę nad nimi. I ja mam je na lato, bo on w lato więcej pracuje, więc ja się zajmuję psami. I właśnie zaraz pójdziemy na... Ojej, jakie jajeczne odbicia, to to najgorsze, słuchajcie, jajcami śmierdzi. No i tyle. Właśnie tak jak mówię, zaraz będę się przygotowywać, żeby wyjść z psami. Dawno, dawno psów tu nie było, więc pójdziemy w nasze lokalne rejony, to one lubią. Tutaj też są tacy inni sąsiedzi, mają psy, to oni się zawsze wąchają, słuchajcie, więc jest atrakcji co niemiara. No i tyle. O, jeszcze tylko wam powiem, bo teraz patrzę, mam tutaj taki, co to jest? Sos sojowy w sasetce. To zamawiałam coś online, sushi i dali takie małe sosy sojowe, ale słuchajcie, byliśmy właśnie przed pójściem do kina na Oszukać Przeznaczenie do restauracji japońskiej. Czy ja powiedziałam chińskiej? Nie wiem, co powiedziałam. Japońskie w każdym razie. Sushi. Ale ja sobie nie wzięłam w tej restauracji japońskiej sushi, a wzięłam japońskiego pancake'a, tak to nazwali, na słono. I słuchajcie, jak pamiętajcie mój filmik, gdzie robiłam takie placki z warzyw, które posiłkowałam się przepisem Red Lipstick Monster i one mi się rozwalały. Tak wyglądał ten japoński placek. To była taki szczypiorek, cebulka i wszystko się rozwalało, słuchajcie. Normalnie ja sobie zrobiłam, nie wiedząc, japoński placek. Dokładnie tak się rozwalało, tylko było na to dużo jakichś sosów nawalone. Było bardzo dobre, aczkolwiek trochę słodkawe i po całym zjedzeniu aż było za słodkie. To nie było bardzo słodkie, ale on był dosyć dużych rozmiarów i było za słodkie, ale dobre. I może wezmę sobie któregoś razu jeszcze raz, albo nawet zrobię sama, bo już potrafię. Jak się rozwala, znaczy, że japońskie. Dobra. I tyle. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, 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 pa.